Szanowni Państwo, dzisiaj w Nowym Sączu dostałem informację, iż Nowy Sącz wykluczył z głosowania projekt budowy stacji szybkiego ładowania. Koszt takiego projektu stanowi około sześć procent budżetu obywatelskiego w Nowym Sączu. Nie otrzymałem uzasadnienia. Dlaczego? Dlaczego nie uniemożliwia się ludziom głosowanie na projekt, który ma przyczynić się do poprawy środowiska, do poprawy jakości powietrza w Nowym Sączu, do oszczędności relatywnie dla użytkowników i do promowania ekologicznych, ekonomicznych środków transportu. Dzisiaj oddzwoniła do mnie pani z ratusza, stwierdziła, że na jutro jestem umówiony w tej sprawie z panem Piechem, który zajmuje się tym projektem, aby pewne rzeczy wyjaśnić. Oczywiście nie ma trybu odwoławczego do tych decyzji. Ja powiedziałem, że i tak się odwołam, dlatego że uważam, że nie powinno się popierać jakiejś stronniczości. Jeżeli jest to projekt obywatelski, obywatele decydowali, iż taka stacja jest potrzebna, aby ludzie mogli korzystać. Z samochodów elektrycznych moim zdaniem powinny korzystać wszystkie służby miejskie, służba ratusz, powinni korzystać Straż Miejska, ponieważ te samochody są tak tanie w eksploatacji, że koszt relatywnie użytkowania takiego samochodu zwraca się całkowicie w oszczędności na paliwie w ciągu trzech, maks czterech lat. Proszę Państwa, będę na bieżąco informował o tym, co się stanie z tymi projektami. Ze swojej strony powiem tak, że nie dopuszczę do tego, aby blokować inicjatywy społeczne, inicjatywy obywatelskie, zwłaszcza takie, które mają za zadanie ochronę środowiska i oszczędności dla mieszkańców Nowego Sącza. Dziękuję.